Hej kochani, w dzisiejszym odcinku przygotowałam dla Was krótki quiz z pytaniami o rodzince Barbie. Jestem bardzo ciekawa, co wiecie o mojej bajce i czy poradzicie sobie z pytaniami z poszczególnych odcinków. Także sprawdźcie swoją wiedzę i bawcie się dobrze, zaczynamy! Każde pytanie będzie miało trzy odpowiedzi A, B lub C. Tylko jedna jest prawidłowa. Na odpowiedź będzie dziesięć sekund. A oto pierwsze pytanie. Jak nazywają się najlepsze przyjaciółki Izy? A. Kasia i Monika. B. Asia i Zuza. Czy może C. Asia i Gabrysia? Prawidłowa odpowiedź to C. Asia i Gabrysia oczywiście. Komu się udało zgadnąć? Przejdźmy do drugiego pytania. Jeden z piesków rodzinki Barbie ma na imię A. Tofik, B. Fafik, C. Puszek. Czas start! Poprawna odpowiedź to A. Tofik. Brawa dla tych, kto wiedział. Pytanie numer trzy. Ilu chłopaków jest w klasie Julki i Toli? A. Czterech, B. Trzech, C. Dwóch. Poprawna odpowiedź to C. Dwóch. Do klasy Julki i Toli chodzi tylko Olek i Bartek. Jestem ciekawa, czy poradzicie sobie z czwartym pytaniem. Kto jest starszy, Kuba czy Lenka? A. Kuba, B. Lenka, C. Mają po tyle samo lat. Czas na odpowiedź. Poprawna odpowiedź to C. Mają po tyle samo lat. Kuba i Lenka to bliźniaki. Uwaga, piąte pytanie. Iza w jednym z odcinków zdobyła pierwsze miejsce w pewnym programie telewizyjnym. Jaki to był program? A. The Voice of Poland. B. Top Model. Czy może C. Eurowizja?
Poprawna odpowiedź to B. Top model. Pytanie szóste. Która odpowiedź jest poprawna? A. Julka ma kręcone włosy. B. Tola ma kręcone włosy. Czy C. Julka i Tola mają kręcone włosy? Zastanówcie się dobrze, to pytanie może być podchwytliwe. Poprawna odpowiedź to A. Julka ma kręcone włosy. Kto z Was zaznaczył taką odpowiedź? A teraz coś trudniejszego. Pytanie numer siedem. Jak się nazywała ekipa sprzątająca, którą utworzyła Zosia, Kubuś i Lenka? A. L K Z, B. K L Z, czy może C. Z K L? Poprawna odpowiedź to C. Z K L. Zosia, Kubuś, Lenka. Przejdźmy do pytania numer osiem. Ile pieniędzy wygrała Iza w Milionerach? Tak, tak, Iza brała udział w Milionerach, pamiętacie? A. tysiąc złotych, B. siedemdziesiąt pięć tysięcy, C. Wygrała milion. Ilu z Was wybrało odpowiedź B? Bo to właśnie poprawna odpowiedź. Czas na dziewiąte pytanie. Co dzieci chciały przemycić do samolotu na lotnisku podczas podróży na wakacje? A. Tofika i kicie. B. Słodycze. C. Ulubioną zabawkę. Kto zna odpowiedź na to pytanie? Poprawna odpowiedź to A. Tofika i kicie. Ciekawe, czy pytanie dziesiąte przysporzy Wam problemów. Kto przebrał się za ducha w jednym z halloweenowych odcinków? Chodzi o odcinek sto sześć. A. Bartek. B. Olek. Czy może C. Kuba?
Poprawna odpowiedź na to pytanie to B. Olek! Mam dla Was jeszcze jedno pytanie. Pytanie numer jedenaście. Jak nazywał się balon, czyli wymyślony przyjaciel Lenki w odcinku sto trzydzieści pięć? A. Maurycy, B. Zbysio, C. Luluś. Kto pamięta ten odcinek? A poprawna odpowiedź to B. Zbysio! To już było ostatnie pytanie. Piszcie w komentarzach, na ile pytań udało Wam się odpowiedzieć. Przyznam szczerze, że ja sama musiałam obejrzeć niektóre odcinki jeszcze raz, żeby sobie przypomnieć niektóre rzeczy. A Wy? Dzięki za oglądanie. Jeżeli Wam się podobało i chcecie kolejne quizy o rodzince Barbie, dajcie łapkę w górę. Do zobaczenia, pa pa!